Cześć widzowie, obiecywałem wam, że nagram Bedwarsy na moim TikToku. Obiecywałem wam, że nagram Minecrafta. Pierwszy mój film na YouTubie. I oto jesteśmy tutaj. Możecie zauważyć, że mam 8 lat. A mam głos jak jakiś pięciolatek. Nie wnikajcie to, dobra? I dobra, <laughs> więc w komentarzach będzie link do mojego Discorda. Tam możemy pograć razem w Bedwarsy. Nie musi być ten sam serwer, ale jeśli chcecie, to może ten sam serwer być. Jakikolwiek serwer. Ale mi najbardziej pasuje ten. Kurde, co ja zrobiłem. Ale jeśli móc grać w Bedwarsy na tym serwerze, to trzeba najpierw... Kurde, nie gadaj, że to tak się skończy najpierw. Nie, no nie mogę. Ja! Żeby móc grać w Bedwarsy na tym serwerze, to trzeba drugi level zdobyć. Na przykład grając w obby i tam będzie kto pierwszy do mety się przedostanie, to więcej dostaje levelu. I tam jest 1v1. Więc wbijajcie na serwer w komentarzach. No, albo nie, serwer w opisie. Serwer jest w opisie. IP serwera jest w opisie, a link do Discorda jest w komentarzach. I dobra, zaczynamy przygodę. Na moim Discordzie będę was uczył i razem będziemy grali. O, i w ogóle. Nie no, znowu tak się zaczęło. Wy też tak czasem macie? Nie wiem, dzisiaj mam zły dzień po prostu. Wy też pewnie kiedyś mieliście taki zły dzień w Minecrafcie. Nie, nie rób tego. Ja cię zabiję! Jeszcze po tej rundzie jeszcze jedna runda będzie. Albo dwie będą. Nie, dobra, jedna. Nie chcę, żeby ten film był jakoś długi. Po prostu to jest mój pierwszy film, więc pierwsze filmy raczej są krótkie.
Zrobimy pierwszy film mój, to będzie krótki film. Aha. Aha, no to ostatnia. I skończy się film. Bo nie chcę, żeby to był jakoś długi film. Nie, nie, ja nie chcę, ja nie chcę, ja nie chcę na tej mapie grać. Nie, czy to jest Barbie? <laughs> Ja nie chcę na tej mapie grać, to jest Barbie. Chyba mój widz. To jest mój widz? To chyba jest mój widz. No elo widzu! To jest mój widz. Nie, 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 no nie gadaj, że tak się skończy ostatnia gra. Nawet głupio pytam. To na stówę tak się stanie. Dobrze. Nie, to chyba jest nubek, po prostu umie tak się budować. Zawsze tak też macie, że umie jakieś cudo budować, przebudowywać się. No umie, no i właśnie bicie też umie, no. Pewnie już mnie zabije. Na stówę mnie zabije. Jeśli będę mieć szczęście, to możliwe, że mnie nie pociacha, ale pewnie nie mam szczęścia. Ja mam dzisiaj zły dzień, dlatego mało, mało będzie, krótki będzie ten film. Nie, no wiedziałem, że mnie twoje łóżko zostało zniszczone. Nie, no ja muszę... Nie, ja jestem głupi! Zapomniałem, że to jest nie... że tu jest przepaść. Dobra, to by było na tyle z dzisiejszego filmu. Jeśli wam się film podobał, to zostawcie suba i lajka. Pa! Będzie więcej filmów na temat Bedwarsów lub Minecrafta. Wbijajcie oczywiście na mój Discord. W komentarzach będzie link do Discorda. Pa!